Na targach, warszawskich targach książki, na stoisku LTW, pan Piotr Kitrasiewicz opowie mi o swojej najnowszej książce Polscy pisarze w cieniu Stalina. Panie Piotrze, o czym jest ta książka?
Książka ta traktuje o czterech pisarzach polskich, o Władysławie Broniewskim, o Julianie Tuwimie, o Konstantym Ildefonsie Gałczyńskim oraz o Tadeuszu Boyu-Żeleńskim, którzy mieli swój udział we współpracy z, jak to nazwać, z aparatem promującym postać wodza narodów, słońca narodów, czyli Józefa Stalina. Każda z tych postaci, każdy z tych pisarzy robił to z innych przyczyn. Każdym kierowały inne motywy i każdy w inny sposób. Najwcześniej przystąpił do współpracy z komunistami, z bolszewikami Tadeusz Boy-Żeleński, ale był to przypadek, ponieważ wojna zagarnęła go we Lwowie we wrześniu 1939 roku. Znalazł się pod sowiecką okupacją, był człowiekiem starym, schorowanym i zszokowanym tym, co się działo, ponieważ jako człowiek kultury śródziemnomorskiej nie był przyzwyczajony do azjatyckiego bolszewizmu i barbarzyństwa. Z tego względu dał się w jakiś taki bardzo łatwy sposób, kierując się głównie strachem, wprząc właśnie do tej machiny propagandowej jako znany przedwojenny pisarz, znany nie tylko w Polsce i za granicą. I za granicą był potrzebny bolszewikom do afirmowania ich poczynań. Współpracował z Czerwonym Sztandarem, pismem polskojęzycznym, bolszewickim pismem wydawanym we Lwowie dla Polaków oraz z Nowymi Widnokręgami, z kolei miesięcznikiem Wandy Wasilewskiej. Pisał tam w zasadzie na tematy takie same, jakie podejmował przed wojną, czyli o kulturze francuskiej, o literaturze francuskiej, o polskiej literaturze romantycznej czy literaturze młodopolskiej. Pisał recenzje z teatru lwowskiego, z polskiego teatru lwowskiego. Ani razu nie użył słowa Stalin, więc w sumie ta kolaboracja no to nie wynikała z treści jego tekstów, tylko z miejsca, w których je zamieszczał. Inaczej było z Tuwimem, z Gałczyńskim i z Broniewskim, którzy po wojnie pisali utwory prostalinowskie, jawnie prostalinowskie. Najdłużej opierał się Gałczyński, który, jak wiemy, próbował odnaleźć się po wojnie w Przekroju, w klimacie Przekroju krakowskiego, tygodnika Przekrój, tworząc tam Zieloną Gęś i utwory w stylu Zaczarowana dorożka, tworząc ten charakterystyczny dla siebie klimat pure nonsensowy, nawiązujący do mieszczańskiej kultury przedwojennej. Był za to bardzo ostro atakowany i nie pomogło nawet to, że od czasu do czasu napisał jakiś wiersz, powiedzmy, utrzymany w konwencji socjalistycznej, no między innymi o kiermaszach książki. My się znajdujemy teraz na targach książki, ale w PRL-u w tym miejscu również odbywały się majowe, znane kiermasze książkowe, zapoczątkowane na początku lat 50. No jeden z wierszy Gałczyński poświęcił również takiemu kiermaszowi, kończąc zdaniem, że tu kupuje książki robotnicza młodzież. No więc no było to nawiązanie oczywiście do poetyki socjalistycznej, ale powstrzymywał się od wychwalania Stalina. No i dopiero go niejako zmuszono, przyciśnięto go zakazem druku i po śmierci Stalina, a w sumie na kilka miesięcy, na pół roku przed własną śmiercią, popełnił taki wiersz, pisząc o tym, jak to zamarł świat, jak to strumyki nawet w Chinach czy w Mongolii przestały płynąć, bo zmarł no zupełnie, no prawie że jak Bóg. Stalin jak Bóg zmarł i zamarł wtedy cały świat. Jednak konwencja tego wiersza odbiega znacznie od twórczości Gałczyńskiego, od całej twórczości Gałczyńskiego. Widać, że to jest taki wypracowany wiersz, niepasujący do jego stylu, napisany na zamówienie. Z Tuwimem sprawa była tego rodzaju, że dość taka charakterystyczna, ponieważ był pochodzenia żydowskiego i ubzdurał sobie po wojnie, że stalinizm to walka z antysemityzmem, że komunizm to lekarstwo na antysemityzm i że w komunizmie można czuć się bezpiecznie i być może chwalił Stalina, bo napisał kilka wierszy właśnie bardzo mocno prostalinowskich, chwalił Stalina z przekonania, bo po wojnie, po koszmarze wojny, którego zresztą nie doświadczył, bo spędził ten czas wygodnie na emigracji, najpierw w Ameryce Południowej, a później w Stanach Zjednoczonych, gdzie Hołubiono go i miał dużo spotkań autorskich, był postacią ważną, udzielał wielu wywiadów w polskojęzycznej prasie amerykańskiej. No i wtedy wychwalał również już wtedy Armię Czerwoną, no bo Armia Radziecka była dla niego tą armią, która zwalcza Hitlera, a więc zwalcza tych ludobójców, którzy mordują głównie Żydów, ale nie tylko. I po prostu z tych względów stał się tak silnie prokomunistyczny. Między innymi z tych względów, bo oczywiście opinie są różne, ale zdecydował się wrócić do Polski, chociaż mógł zostać w Stanach Zjednoczonych, ponieważ uważał, że powojenna Polska będzie zupełnie inna od przedwojennej. No i rzeczywiście tak było, ale że nie będzie to Polska antysemicka, bo jego zdaniem Polska przedwojenna była antysemicka, natomiast Polska powojenna będzie komunistyczna, czerwona, a więc antysemicka, można tak to ująć. Właśnie o tych czterech postaciach napisałem książkę Polscy pisarze w cieniu Stalina.
Bardzo dziękujemy. Zachęcamy wszystkich do zakupu tej książki, wydawnictwo LTW.